Z racji, że potrzebuję pilnie pieniędzy i pilnie potrzebuję pozbyć się niektórych rzeczy, w późniejszym czasie Wam opowiem, to muszę sprzedać troszeczkę taniej te hobby horse'y. Więc tak, El Paso wraz z Orionem, Orion, tak Orion. Jak ma się dwa konie na O, to zawsze zapominam. Są za 70 zł. Razem ze sprzętem, razem ze wszystkim, co mają, 70 zł. Ten jest za 20, a ten 35. Więc jeżeli ktoś by chciał, to można do mnie napisać. Link podlinkuję w opisie. I cóż, konie mają, jak te konie mają kije, to one są z kijami. Tamte nie mają kijów. Są dostępne od zaraz. Mam tylko 2 tygodnie czasu, więc jak najszybciej. Lepiej sprzedać. Jest możliwy odbiór osobisty, jeżeli ktoś jest z Gdańska. A jak nie, to wysyłka. A, i jeszcze jest takie coś, że mogę tę dwójkę sprzedać za 150 zł razem w komplecie. Wtedy nawet tego osła mogę dać za darmo. <laughs> Tylko bez sprzętu. Więc no.